Prawo przy kawie. Internet to platforma, dzięki której docieramy do nieograniczonej liczby odbiorców. Strona internetowa jest obecnie wizytówką prowadzonej działalności gospodarczej, umożliwia zapoznanie się z oferowanymi produktami czy usługami, ułatwia bezpośredni kontakt z potencjalnymi klientami. Chcemy mieć przejrzystą, profesjonalną stronę. Nie powinniśmy jednak zapominać o nabyciu autorskich praw majątkowych od jej twórców. Jak zapewnić sobie prawa do naszej strony internetowej?
Umowa, w której przenoszone są autorskie prawa majątkowe, powinna być zawarta na piśmie. Obowiązuje tutaj rygor nieważności, co oznacza, że umowa zawarta w innej formie będzie umową nieważną. Samo przeniesienie własności egzemplarza utworu nie spowoduje automatycznie przejścia autorskich praw majątkowych. Najłatwiej zrozumieć to na przykładzie książki czy też płyty CD z utworami naszego ulubionego artysty. Kupując taki egzemplarz, nabywamy tylko prawo własności materialnego nośnika, na którym zapisano powieść czy piosenkę.
O czym należy pamiętać, przygotowując umowę?
Umowa musi wskazywać pola eksploatacji, czyli sposób korzystania z utworu wyodrębniony pod względem ekonomicznym lub też technicznym. Ustawa o prawie autorskim wymienia przykładowe pola eksploatacji. To jest m.in. zapisanie w pamięci komputera, wprowadzenie do obrotu, najem, publiczne wykonanie, czy też wystawienie, tłumaczenie, opracowanie tekstu.
Czy można wskazać w umowie pola eksploatacji, które jeszcze nie istnieją?
Rozwijająca się technologia daje nam wciąż to nowe możliwości. Często nie jesteśmy w stanie ich przewidzieć, dlatego też w umowach pojawiają się postanowienia o przeniesieniu praw, również w zakresie pól, które mogą powstać w przyszłości. Pamiętajmy, że takie postanowienia są niezgodne z przepisami, bowiem umowa może dotyczyć tylko pól eksploatacji, które są znane w chwili jej zawarcia.
O jakich postanowieniach umownych warto jeszcze pamiętać?
Ważne jest, aby dokładnie uregulować kwestię wynagrodzenia. Zasadą jest to, że twórcy przysługuje wynagrodzenie za korzystanie z utworu na każdym odrębnym polu eksploatacji. Oczywiście umowa może zawierać inne postanowienia.
Istotne są także uprawnienia dotyczące utworów zależnych, to jest opracowań utworu, na przykład jego przeróbka czy też adaptacja. I na rozporządzanie i korzystanie z opracowania musimy mieć zgodę twórcy utworu pierwotnego. Chyba że autorskie prawa majątkowe do utworu pierwotnego wygasły. Pamiętajmy, że jeżeli w ciągu 5 lat opracowanie nie zostało rozpowszechnione, twórca może cofnąć zezwolenie, a wypłacone mu wynagrodzenie nie podlega wówczas zwrotowi. Strona internetowa stanowi pewną całość, składa się jednak z wielu elementów, czyli tego, co widzimy, na przykład zdjęć, filmów, grafik, fontów, opublikowanej treści, jak również tego, czego nie widzimy, a dzięki czemu wszystko działa w wybrany przez nas sposób, na przykład system zarządzania treścią. Każdy z tych elementów może być utworem w rozumieniu prawa autorskiego, co powoduje, że podlega ochronie prawnoautorskiej. Każdy z tych elementów może mieć również innego autora i zwykle nie będzie to twórca, bezpośredni twórca naszej strony internetowej. Czasami nie jest możliwe uzyskanie autorskich praw majątkowych do każdego elementu i wówczas w grę wchodzi uzyskanie licencji na korzystanie z nich. Pamiętajmy, że przygotowując czy też negocjując treść umowy, powinniśmy mieć wszystko to na uwadze.